Witam, witam serdecznie. A co tutaj się znajduje w garnkach pod pokrywką? Oczywiście czerwony barszczyk. Zupa właśnie na bazie buraczków ćwikłowych. Nieodłączny element, atrybut właściwie Wigilii Bożego Narodzenia. O wspaniałej konsystencji takiej czerwonawej, czerwonej. I ten aromat. Różne są przepisy, ale bazą oczywiście tutaj są buraczki ćwikołowe. Wspaniała zupka aromatyczna. Czerwony barszczyk. A tutaj moczą się grzybki. Oczywiście podgrzybki suszone i te wcześniej, co na filmikach były pokazywane, także wodniczki zebrane. Bo akurat gąski niekształtne to za bardzo się, one poszły w marynatę, bo te blaszkowe raczej do marynat. A tu suszone podgrzybki trochę pomieszane z tymi wodniczkami ładnie się już wymaczają i będzie zupka grzybowa, także aromatyczna. Czyli zupka grzybowa, barszczyk i jakiś jeszcze